Story time o tym, jak na dzień dzisiejszy mogę normalnie funkcjonować, a jak tylko wyjdę z domu, będę w stanie wegetatywnym do końca życia. Nagrywam to chwilę po powrocie z placówki Z U S, cały roztrzęsiony z niedowierzaniem, do jakich rzeczy może posunąć się człowiek, który przysięgał chronić obywateli. Mianowicie od początku, kilka miesięcy temu byłem czynny zawodowo w firmie militarnej, której nazwy tutaj nie będę przytaczał z powodu konsekwencji prawnych, które mogłyby mnie spotkać. Pewnego razu w pobliżu sklepu, w którym pracowałem, dałem pewnej osobie legalne tabletki ze stoiska z odżywkami. Jak się później okazało, w tym sklepie oprócz klientów była również smutna pani, która z tego powodu rozpoczęła całe te piekło na ziemi. Po mniej więcej tygodniu od zaistniałej sytuacji, pewnej nocy leżąc w łóżku zacząłem słyszeć sąsiadów, co początkowo nie zrobiło na mnie wrażenia z racji tego, że jestem osobą jednooczną, urodziłem się jako wcześniak z wagą sześćset gram. W wieku trzech lat odkleiły mi się siatkówki i tylko jedno oko udało się uratować. Którym z dnia na dzień widzę coraz gorzej. Pomyślałem, widzę już tak źle, że zacząłem słyszeć na bardzo duże odległości. Na tamten moment nie wydawało mi się to irracjonalne. Jak się później okazało, były to służby, które za pomocą podsłuchu postanowiły wypytywać o zaistniałą sytuację oraz pobliskich pośredników. Zmęczony ciągłymi tłumaczeniami, że nikogo nie znam i nie widziałem oraz że nigdy nie zażywałem narkotyków, a tabletki były w pełni legalne, zacząłem prosić, by panowie dali mi już święty spokój, lecz to był dopiero początek. Po około trzech dniach od y, sytuacji, gdy zacząłem słyszeć niby sąsiadów, panowie zaczęli przychodzić do mnie do pracy i nękać mnie psychicznie, co skutkowało własnowolnym zwolnieniem się ze stanowiska sprzedawcy w firmie militarnej. Z upływem czasu i ciągłego nękania psychicznego zacząłem rozumieć, że mój słuch, słuch jest taki jak u innych osób, a służby w tym urządzeniu posiadają bardzo dużo nieprawdopodobnych możliwości oraz funkcji, które nawet jak na dzisiejsze czasy technologiczne wydają się niemożliwe. O wszystkim postanowiłem poinformować moich znajomych, z którymi na drodze dedukcji doszliśmy do wniosków, że te urządzenie może równie dobrze zrobić nam krzywdę, bo jeśli potrafi przesyłać dźwięki do mózgu, to być może mogą go w jakiś sposób uszkodzić. I to właśnie ta teza roz, rozpętała lawinę następujących po sobie wydarzeń, które zapamiętam do końca życia. Nie wiem, na jakiej zasadzie działa ten podsłuch, ale polskie służby mają możliwość słyszenia tego, co mówimy w myślach oraz mogą wykorzystywać odgłosy osób z otoczenia osoby podsłuchiwanej. W ten sposób myślałem, że najbliższe mi osoby spiskują przeciwko mnie. Na przykład słyszałem, jak moja babcia siedząc w kuchni pyta Adam, kto jest twoim pośrednikiem i jakim samochodem do ciebie przyjeżdża. Proszę nie mylić tego ze schizofrenią. Zostałem nieraz zbadany przez psychiatrów i żaden nie stwierdził odchyleń od normy, poza depresją, która w dzisiejszych czasach jest chorobą cywilizacyjną.
Mogą również widzieć oraz słyszeć czytane przez nas wiadomości. Nie muszę wspominać o funkcji grzania, która uszkadza centralny układ nerwowy i dosłownie doprowadza człowieka do stanu wegetatywnego do końca życia. Brzmi to jak historia science fiction, ale niestety jest to jak najbardziej możliwe. Era podsłuchów telefonicznych na karty SIM już dawno się skończyła, teraz służby posiadają skuteczniejszą metodę podsłuchiwania, a i zarazem uciszania niewygodnych obywateli. Pięć dni po zwolnieniu się z pracy na skutek nękania mojej osoby postanowiłem przeprowadzić się do mojego taty, do miasta oddalonego o sto dwadzieścia kilometrów od Warszawy, z nadzieją, że może tam zaznam spokoju psychicznego, lecz to myślenie było bardzo zgubne. Tam trafiłem do szpitala na okres sześciu miesięcy i to właśnie tam pierwszy raz doświadczyłem próby zrobienia ze mnie warzywa. Na początku myślałem, że to uczucie fal w mózgu jest spowodowane, spowodowane zażywaniem leków, które przyjmowałem dożylnie, dopóki jedna z osób przebywających ze mną na jednej sali nie powiadomiła mnie wprost, że będę warzywem. Zacząłem błagać o litość i opowiadać historię z mojego życia z prośbą o zaniechanie tego traumatycznego eksperymentu. Po dwudziestu minutach panowie pod natłokiem mojego błagania zatrzymali działanie tego urządzenia. Po wyjściu ze szpitala mm, wróciłem znowu do Warszawy, do mojej babci. Ostatnia próba grzania była w warszawskim ZUS-ie na ulicy Senatorskiej. Była ona spowodowana poinformowaniem służb, że zamierzam napisać post na Facebooku, w którym opiszę cały ten proceder. W zamyśle miałem zamiar tylko to zademonstrować, bez, bez wstawiania takowego postu na tablicę. Wszystko ukierunkowane było wpływem emocji powstałej na skutek straszenia mojej osoby, że niedługo trafię znowu do szpitala. Lecz zostało mi odpuszczone, być może dlatego, że takowego postu nigdy nie upubliczniłem. Niestety po powrocie z placówki ZUS, be, cały roztrzęsiony, bez zastanowienia napisałem do rodziny o podsłuchu mm, oraz jego funkcjach, które potrafią zniszczyć życie osobie podsłuchiwanej. Po czym panowie X poinformowali mnie za jego pomocą, że teraz to już na pewno jesteś warzywem. Więc postanowiłem, że nagram również tego ostatniego TikToka, w którym postaram się wypro-, którego postaram się wypromować w celu pokazania jak największej ilości osób, jaką bezwzględną grupą przestępczą mogą być polskie służby. Od sześciu lat mieszkam razem z dziadkami. Babcia niestety chodzi na zakupy sama. Bardzo ją kocham, ale nie mogę jej powiedzieć, dlaczego nie chcę pomagać w dźwiganiu ciężkiej wody. W obawie, że zrobią babci to, co zamierzają zrobić mi. Jestem przekonany, że nie mogą mnie grzać w domu z braku pozwolenia, którego potrzebują, by wejść po moje bezwładne ciało. W pełni świadomy konsekwencji nagrania tego TikToka zwracam się z prośbą o zaprzestanie nawadniania i sztucznego odżywiania mojego ciała. Jestem przekonany, że stan wegetatywny wywołany za pomocą tego urządzenia jest procesem nieodwracalnym.
To, o czym poinformowałem Państwa w tym TikToku, zostało napisane drogą mailową do prokuratury, po czym otrzymałem pismo o umorzeniu postępowania z powodu braku dostatecznych dowodów. Pisałem również do pana Stonogi oraz szalonego reportera. Od obydwu panów nie otrzymałem żadnej informacji zwrotnej. Jeśli będę miał możliwość zrobienia live'a na TikToku, z chęcią udowodnię Państwu, że to, o czym mówię, to prawda oraz do jakich czynów potrafi posunąć się człowiek, który przysięgał chronić państwo i jego obywateli. Dodam, że funkcja grzania, grzania jest odczuwalna jako swojego rodzaju <clears throat> fale w mózgu. Niestety wiem dużo o polskich służbach i również zostanę ofiarą tego systemu, między innymi za upublicznienie tajemnicy służbowej tych zwyrodnialców. Jak to służby bez pomocy sądu skazują człowieka na karę dożywocia gorszą od kary pozbawienia wolności. Proszę o pociągnięcie, proszę o pociągnięcie osób odpowiedzialnych za mój stan do odpowiedzialności karnej. Ten, dramatyczny, ten dramatyczny incydent powinien stać się przedmiotem publicznej uwagi, a jednostki odpowiedzialne za ten czyn powinny zostać pociągnięte do odpowiedzialności karnej. Apeluję o Państwa wsparcie w nagłośnieniu tej sprawy, aby wspólnie dążyć do sprawiedliwości i przeciwdziałać ewentualnym nadużyciom w służbie publicznej. Dziękuję.